Chcesz, żeby Twoja wyprzedaż była sukcesem, chcesz pozbyć się zalegającego towaru. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby zaplanować wszystkie działania związane z budowaniem ekspozycji w punkcie sprzedaży, czyli działania visual merchandisingowe. Jeżeli tych działań nie zaplanujesz, jeżeli nie zrobisz sobie na to odpowiedniej strategii, to po prostu z tymi świątecznymi kubkami zostaniesz do świąt wielkanocnych. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest to, żeby planować działania związane z wyprzedażą z dużym wyprzedzeniem, żeby mieć przygotowane odpowiednie oznaczenia cenowe, żeby mieć przygotowane odpowiednie plakaty informujące o wyprzedaży tych konkretnych produktów. Jeżeli o te rzeczy nie zadbacie lub nie zadbacie także o dobrą ekspozycję, to efekt jest taki, że takie kubki mogą się znaleźć w dowolnym jakimś przypadkowym miejscu w sklepie, Wy ich nie wyprzedacie, zblokuje Wam się towar i efekt jest taki, że to będzie towar, z którym coś będziecie musieli zrobić na magazynie w sklepie. Jeżeli chcecie uniknąć takiej sytuacji, planujcie działania marketingowe, planujcie działania visual merchandisingowe w punkcie sprzedaży. Jakie to powinny dokładnie być wszystkie działania, o tym mówimy na szkoleniu z Visual Merchandisingu, na które zapraszam, a dodatkowo mówimy też o tym na naszym kanale na YouTube, na który serdecznie zapraszam.